Hej, z tej strony Annika i witam Was w kolejnym filmiku z najlepszymi momentami z klubu Winx. Różnica między tym a tym wcześniejszym filmem, na który Was zapraszam, polega na tym, że tam faktycznie myślałam, żeby uszeregować te miejsca od najgorszego 10 do najlepszego na numerze pierwszym, ale uznałam, że teraz już nie będę tak robić. To znaczy, jak będę robić inne rankingi czegoś tam z klubu Winx, to będę używała takiej numeracji, ale teraz, kiedy będę robiła listy najlepszych momentów, bo mam nadzieję zrobić jeszcze więcej takich filmów, bo po prostu tyle jest dobrych momentów z klubu Winx, więc po prostu wymienię tym razem 10 najlepszych następnych momentów, ale już w ogóle nie sugerujcie się tym, co jest na miejscu pierwszym, co jest na miejscu 10, bo to już nie ma znaczenia. Ważne, że po prostu te momenty pojawiły się w tym filmiku i na nie warto zwrócić uwagę. Dobra, zapraszam jeszcze na mojego Instagrama i bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Z kronikarskiego obowiązku już na miejscu pierwszym wymienię resztę Enchantixów, jakie zdobyły dziewczyny, czyli tak jak we wcześniejszym filmiku wymieniłam Enchantixy Stelli, Bloom i Tekny, tak tutaj po prostu wymieniam resztę, czyli Flory, Muzy i Leili. Leili Enchantix, wiadomo, robi wrażenie, dlatego że jest tym pierwszym i z jakiegoś powodu tam też nie dali piosenki Enchantixu, co z jednej strony wydało mi się minusem, kiedy pierwszy raz rewatchowałam Winx po latach, ale z drugiej strony nadaje to swego rodzaju wyjątkowość Enchantixowi Leili i ta muzyka, która jest podłożona, mimo wszystko jest podniosła, więc myślę, że oddaje sprawiedliwość Leili. Zdobycie przez muzę Enchantixu może nie jest jakieś spektakularne, jednak ciekawie podeszli do tego w ten sposób, że właśnie umieścili postać z planety Muzy w Alfei, czyli księżniczkę Galateę. Dzięki temu muza mogła ją uratować i dostać Enchantix, a nie jak w przypadku Flory, że Florę dosłownie musieli wysłać na jej planetę, żeby tam kogoś uratowała. Więc mimo wszystko spoko, że można się było nie spodziewać, że tutaj Alfea, jakiś atak Waltora, bla bla bla, no i że nic specjalnego z tego nie wyniknie, no ale jednak Muzie udało się dostać ten Enchantix. I oczywiście Enchantix Flory, która, tak jak już mówiłam, na swojej planecie ratuje swoją młodszą siostrę Mielę. Zakwalifikowałam też ten moment do jednych z najsmutniejszych momentów w moim wcześniejszym filmie, do niego też Was zapraszam, ale jest to też po prostu ładna scena. Tak jak już mówiłam w tamtym filmiku, po prostu jak starsza siostra, czy ogólnie ta starsza część rodzeństwa poświęca się dla tego młodszego. Na miejscu drugim daję moment, który też troszkę dedykuję osobie z komentarzy właśnie spod wcześniejszego filmiku z najlepszymi momentami, czyli z finału pierwszego sezonu, kiedy Bloom odzyskuje swoje moce w jeziorze Roccaluce. Bardzo lubię ten moment, właśnie między innymi za to, jaka muzyka jest tam podłożona, bo jest ona z jednej strony zasmucająca, ale ma w sobie też mimo wszystko coś podniosłego i dającego nadzieję. Jest to oczywiście moment, kiedy Bloom rozdziela się ze Skyem, idzie do jeziora Roccaluce, bo takie ma przeczucie, tam spotyka Dafne i Dafne tłumaczy jej, dlaczego straciła swoje moce. Pamiętam, że jak byłam mała, to troszkę nie za bardzo rozumiałam, o co w tym chodzi, w sumie dlaczego Bloom niby miała te moce, ich nie miała, jakby nie rozumiałam, ale jak już się jest starszym, to już się to rozumie. I generalnie chciałabym ten temat poruszyć jeszcze w innym filmie, który planuję o klubie Winx, czyli To, co się udało ogólnie w klubie Winx, czyli właśnie to, że Bloom była kreowana przez cały pierwszy sezon jako ta entuzjastyczna, naturalna liderka, która zawsze podnosiła wszystkich na duchu, zawsze wiedziała, co robić nawet w najgorszej sytuacji. Była też bardzo podekscytowana tym, że została czarodziejką, że jej marzenia się spełniają, może używać magii. A tutaj wystarczył taki podstęp czarownic, czy generalnie po prostu kogoś ze złymi intencjami i Bloom jakby się wypaliła, straciła kompletnie nadzieję. Co prawda już wcześniej mieliśmy przebłyski w pierwszym sezonie. Bloom zwierzała się Florze i Stelli, że ona w sumie nie wie, co robi tutaj w Alfei, więc jakby były te przebłyski, że ona nie do końca w siebie wierzy, ale wciąż wybijał jednak z niej ten entuzjazm i ta chęć przewodzenia innym, taka naturalna i niewymuszona. A tutaj dostaliśmy moment, kiedy właśnie ten brak wiary w siebie, brak tej odwagi, by w siebie uwierzyć, no spowodował takie psychiczne zamknięcie się Bloom, przez co straciła swoje moce. Ale właśnie ten moment, kiedy Daphne jej to wszystko tłumaczy, że ona nie mogła stracić swoich mocy, bo to jest coś, co jest po prostu w niej i nikt nie jest w stanie jej tego zabrać. Tłumaczyła to jej na podstawie jej przeszłości, całego życia. Jest naprawdę ślicznym momentem, zarówno Bloom jako osoby, bo mogła się dzięki temu rozwinąć, ale też nawet relacji sióstr, czyli Bloom i Daphne. No i wiadomo to, że Bloom wylatuje już z jeziora w swojej transformacji z wielkim smokiem, który rysuje się na niebie.
Wychowałaś się na ziemi pod opieką ludzi, którzy tak mocno cię kochali, że pozwolili ci odejść, gdy nadszedł twój czas.
A ja ich zawiodłam. Tak samo było w Alfea. Zawiodłam oczekiwania wszystkich. Już nigdzie nie pasuję.
Bloom, bądź sobą. Twoja przeszłość zawsze będzie należeć do ciebie, tak samo jak twoja moc i nikt nie jest w stanie ci jej odebrać.
Więc co się ze mną stało?
Wszystkich nas to czasem spotyka. Miałaś wątpliwości, bałaś się. Uwierzyłaś, że to, co najbardziej kochasz, może ci być odebrane. Ale prawda jest taka, że nikt w całym wszechświecie nie może pozbawić cię twojej przeszłości, twoich marzeń lub magicznych mocy. Czarownice nic na to nie poradzą, bo ta moc jest w tobie. Bloom, jeśli chcesz odzyskać moc, wejrzyj w głąb swojej duszy.
Trzecią rzecz, jaką chcę wymienić, jest pierwsza transformacja Roxy. Lubię ten moment za to, że jest taki kontrastowy w stosunku do Bloom, bo czwarty sezon jest trochę paralelą właśnie Roxy kontra Bloom, czyli Bloom, która wierzyła w czarodziejki i była podekscytowana tym, że jest jedną z nich, kontra Roxy, która nie mogła w to uwierzyć i starała się temu za wszelką cenę zaprzeczać, co na pewno nie ułatwiało jej na początkowym etapie w ogóle używania mocy czarodziejki. Jednak kiedy została postawiona pod ścianą i jej ukochany piesek został ranny przez jednego z czarowników z Czarnego Kręgu, na dodatek zostało to zbagatelizowane przez tego czarownika, no to Roxy, wiadomo, wpadła we wściekłość i takie silne emocje bardzo często w popkulturze uwalniają moce bohatera i tak się stało też z Roxy i myślę, że to jest bardzo fajny moment. No i też ojciec Roxy mógł się wtedy dowiedzieć, kim tak naprawdę jest jego córka. Jako czwarte wymieniam scenę ślubu Brandona z księżniczką Amentią z drugiego sezonu. Bardzo lubię ten moment właśnie za to, jak zostali tu sportretowani Brandon i Stella. Oczywiście fajny soundtrack jest puszczony w tle, który tylko podbija to, co się właśnie dzieje, bo mi nawet nie chodzi o całą scenę ślubu Brandona i Amenti, łącznie z tym, że Amentia dostaje bukiet i dzięki niemu zakochuje się w Sponsusie, co swoją drogą też kiedyś omówię w innym odcinku, ale bardziej mi chodzi dokładnie o ten moment, kiedy Brandon zobaczył swoich przyjaciół i ucieszył się, że uratują go, ale zobaczył, że są prowadzeni przez strażników i nie bardzo mogą cokolwiek zrobić i tylko Stella była w stanie się wyrwać i wykrzyczeć imię Brandona. On był w stanie też wykrzyczeć jej imię i generalnie sprawa wydawała się przegrana. Mimo że oczywiście wiadomo, ostatecznie dobro zwyciężyło i sprawiedliwość, ale myślę, że to jest taki bardzo fajny, taki odsłaniający wrażliwość związku, jakim byli Stella i Brandon, że pod tą pokrywą tych najbardziej cool, popularnych, modnych i tak dalej właśnie kryje się taki wrażliwy i głęboki związek.
Brandon! Stella!
Co tu się dzieje?
To tylko jacyś więźniowie.
Kochana!
Szybko, wymyślmy coś. Trzeba przerwać ten ślub.
Zabierzcie ich i wtrąćcie do lochu.
Nie, to są moi krewni.
Cóż, w takim razie niech zostaną, ale trzeba mieć na nich oko. Rodzinie pana młodego nie można ufać.
I po co to zamieszanie? Kontynuujmy!
Te kolczyki są symbolem miłości między małżonkami.
Brandon!
Ale najpierw kwiaty płodności.
Nie zostawiaj mnie, Brandon!
Proszę, Stella, wybacz mi.
Na miejscu piątym dałam koncert Muzy z drugiego sezonu. Uwielbiam piosenkę, jaką Muza tam śpiewa do swojej mamy. Ogólnie cały ten odcinek jako taki, no z jednej strony filler, ale też mimo wszystko fajne takie rozwinięcie właśnie postaci Muzy, wiadomo, jej przeszłości, relacji z ojcem. Wszystko, co tam się dzieje, jest w sumie spoko w tym odcinku, czyli i ta, powiedzmy, taka głupiutka piosenka Stelli i Muzy, nawet pokaz Sky'a i Brandona i piosenka, którą Muza tam śpiewa dla swojej mamy, jest prześliczna, ale mi w tym punkcie chodzi konkretnie o moment, kiedy przebrana Stormi już w sumie odsłoniła swoje prawdziwe oblicze i zaatakowała ojca Muzy, a Muza nie bardzo mogła coś zrobić, bo inaczej Stormi groziła, że skrzywdzi jej ojca, więc Muza zrobiła to, co umie najlepiej, czyli wykorzystała moc muzyki i publiczności.
Bardzo lubię ten moment, kiedy właśnie ona śpiewa i do tego Riven zagrzewa wszystkich, żeby śpiewali razem z nią. I kiedy cała moc tego śpiewu z całej publiczności się zebrała, Muza była w stanie użyć specjalnego zaklęcia, które właśnie wysłało Stormi na orbitę. Więc myślę, że to jest bardzo ładny, podniosły moment i dla Muzy, i dla całej społeczności, ale też wiadomo, dzięki temu Riven urósł w oczach jej ojca, który na początku nie cierpiał Rivena. I bardzo lubię zdanie, które Muza rzuca na sam koniec tego odcinka do swojej mamy, czyli że myślałam, że muzyka dzieli ludzi, ale już wiem, że to nieprawda.
Tak jest! Nie wstydźcie się!
Chcesz mi tym coś udowodnić?
Muza czerpie siły z potęgi muzyki. Dzięki temu pokona złą duszę tej czarownicy. Czuję moc waszej pieśni!
Co się dzieje z moją mocą?
Na miejscu szóstym dałam dowiedzenie się Bloom w pierwszym sezonie o tym, że jest adoptowana oraz o tym, co nastąpiło potem. Ogólnie ten odcinek jest taki, z jednej strony jest chillowy, no bo Bloom sobie wraca na ferie do domu, spędza czas z rodziną. Wiadomo, jest ten nieprzyjemny incydent z tymi dwoma mężczyznami, którzy chcieli przejąć, a potem spalić sklep jej mamy. Ale generalnie odcinek był powiedzmy taki chillowy, no właśnie taki wakacyjny. Jednak ten moment, kiedy będąc w tych płomieniach, Bloom widzi wspomnienie sprzed lat, kiedy jej ojciec strażak znalazł niemowlę w ogniu i kiedy Bloom dowiaduje się, że to ona była tym niemowlęciem i tak naprawdę nie jest dzieckiem swoich rodziców, jest na pewno poruszający. I oczywiście jest to moment, który stawia przed Bloom całą masę nowych pytań, nowych wyzwań, ale jest to też śliczny moment, kiedy właśnie rodzice Bloom mogli wykazać się, tak jak to powiedziała później Flora, bezwarunkową miłością i pokazała właśnie, jak wspaniałymi ludźmi są Vanessa i Mike. I do tego momentu, jako najlepszy moment, dodaję też to, co się właśnie działo później, czyli rozmowa Bloom z dziewczynami już w Alfei, jak ona im wszystko wyjaśniła, jak dowiedziała się prawdy o tym, że jest adoptowana i nie ma pojęcia, kim jest i chce się dowiedzieć. I uwielbiam ten ikoniczny moment, jak właśnie wszystkie Winx stoją za Bloom i skoro Bloom chce odkryć prawdę o swojej przeszłości i swoich mocach, to Winx stoją za nią murem i właśnie dają jej słowo Winx, że razem przez to przejdą. No jest to bardzo ładny i wzruszający moment.
Więc mogę na was liczyć? Oczywiście!
Absolutnie. Zawsze i wszędzie.
Masz nasze słowo. Słowo Winx!
Jako siódme dałam ożywienie Sky'a przez Bloom w drugim sezonie. Nie należę do jakichś największych fanów shipu Bloom i Sky'a, I w sumie ten moment z ożywieniem go troszkę zalicza się do tego, dlaczego za nimi nie przepadam. W takim sensie, że troszkę mi się nie podoba, że ship Sky'a i Bloom jest portretowany no właśnie taki tych głównych bohaterów, ten książę na białym koniu i ta potężna, wyjątkowa dziewczyna, że za bardzo moim zdaniem ich związek, to jak jest portretowany, opiera się na wielkich gestach, jakiś właśnie ratowaniu świata i tak dalej, a nie na czymś drobniejszym. Jak dla mnie też trochę za często się kłócą, no ale kiedy Bloom orientuje się, że ze Skyem jest źle i tak naprawdę ona nie wie, co ma robić, ona jedynie podąża za swoimi emocjami, swoim instynktem. Jedyne, czego wie, to to, że Sky nie może umrzeć, że to nie może być koniec. Oczywiście jej się to udaje, też jest bardzo ładna muzyczka podłożona w tle. No i szkoda, że Sky musiał praktycznie umrzeć, żeby znowu pogodzić się z Bloom, no ale najważniejsze, że do tego doszło. Był to początek wielkiego gestu, jakim Sky się wykazał później w stosunku do Bloom, kiedy właśnie pomógł doprowadzić przemianę z mrocznej Bloom z powrotem w dobrą Bloom. No tylko szkoda, że trzeci sezon znowu zaczyna się od tego, że oczywiście Sky i Bloom znowu pokłócili się o jakąś głupotę. Na miejscu ósmym dałam scenę troszkę nietypową w porównaniu do tych wszystkich, bo reszta do tej pory raczej miała jakiś ładunek emocjonalny, była jakaś wzruszająca, chwytająca za gardło, rozumiecie? A teraz jako ósme daję po prostu scenę z drugiego sezonu pojawienia się Avalona przy cytadeli Lorda Darkara. Kiedy Trix pokonały właśnie Bloom, Stellę, Leilę i Sky'a, ale tu pojawił się nagle skrzydlaty mężczyzna, odpędził czarownicę i wszystkich uratował. Daję ten moment po prostu, bo jest cool. Bo jest taki enigmatyczny, że pojawił się jakiś przystojny, potężny nieznajomy i tak po prostu na pstryknięcie palców de facto był w stanie wszystkich uratować i pokonać czarownicę. No i potem, że Sky jeszcze się zorientował, że to jest ktoś z zakonu Świetlistej Skały.
O, niesamowite! Superman!
Sfera Capturas Striga Seferum!
Jako dziewiąte daję dosyć coś nietypowego, bo w pewnym sensie daję cały odcinek, ale wiadomo, że no nie dosłownie cały, tylko jakieś po prostu większe fragmenty. Jest to odcinek 13 z czwartego sezonu, który generalnie skupia się po prostu na walce Winx i specjalistów z czarownikami z Czarnego Kręgu. Lubię ten odcinek za to, że walka jest rozłożona praktycznie na cały odcinek i do tego wszyscy są podzieleni, czyli każdy walczy z kim innym. Czyli Flora była z Helią i z Timim i walczyli za Naganem, tam później jeszcze Tekna się dołączyła. Leila ze Skyem i z Nabu na pociągu walczyli z Ogronem. Bloom, wiadomo, uciekła gdzie indziej z przemienioną już Roxy i jej rannym psem. Riven, Muza, Stella, Brandon walczyli z Dumanem. I tu był jeszcze ten trik, że Duman, jako że mógł zmieniać swoją formę, To zmieniał się właśnie na przykład w Brandona, gdzie Stella musiała zdecydować, który Brandon jest jej, a potem w Rivena. I wtedy Muza musiała zdecydować, który Riven to jej Riven, no ale tutaj akurat ona nie miała żadnych problemów z identyfikacją. I myślę, że to jest fajny odcinek, dlatego że jest po prostu dynamiczny i przez to, że rozbija bohaterów na pomniejsze grupki, no to te pomniejsze grupki muszą się tak zorganizować i używać swoich mocy i umiejętności, żeby być po prostu w stanie przeciwstawić się no potężnemu wrogowi, jakim są czarownicy z Czarnego Kręgu. I w sumie ten odcinek też jest fajny dlatego, mam nadzieję, że to się dzieje jeszcze w tym odcinku, a nie w następnym, kiedy Ogron już przybywa tam na tę stację kolejową, gdzie są Bloom z Roxy, ale jest osłabiony, bo ludzie zaczynają już wierzyć w czarodziejki i prawie go potrąca pociąg, ale wtedy pojawia się Gantlos i ochrania Ogrona. I jako dziesiąte dałam Trix w Świetlistej Skale w drugim sezonie, czyli tam, gdzie zostały zesłane po finale pierwszego sezonu. Jest to bardzo zabawny moment, który pokazuje Trix w zupełnie innym środowisku niż na co dzień funkcjonują. Można widzieć ich frustrację, wściekłość, a Izzy wprost mówi, że jeśli kiedykolwiek się stamtąd wydostanie, to będzie jeszcze gorsza niż była. I z jednej strony na początku są sfrustrowane, później już starają się troszkę dostosować do tej sytuacji, żeby być może szybciej zostać stamtąd zwolnionymi. Na przykład Darcy sobie tam obserwuje jakiegoś tam Romeo i Julię, a na Stormy spadają kwiatki z drzewa. Jednak widać w tym odcinku, jak wysoce nieskuteczna była ta forma resocjalizacji, przynajmniej dla Trix. Bo rzeczywiście dostały Glumixy i stały się jeszcze gorsze niż były wcześniej. Dobra, myślę, że to by było na tyle. Oczywiście planuję jeszcze więcej odcinków z najlepszymi momentami. Oczywiście planuję też masę innych odcinków z inną tematyką, jakimiś innymi rankingami, więc myślę, że jest na co czekać. Możecie pisać też w komentarzach swoje najlepsze momenty, bo prawdopodobnie uwzględnię je po prostu w kolejnych odcinkach też, oprócz tych, które sama przygotowałam. Oczywiście jeśli będę się z nimi zgadzać, że są najlepsze, bo to jednak chodzi o to, żeby to były według mnie najlepsze. Zapraszam jeszcze na mojego Instagrama i to by było na tyle. Dzięki i na razie.